Witajcie, moi kochani. Dzisiaj postanowiłam wrócić w kilku słowach swoimi wspomnieniami do pobytu w Katyniu wiele lat temu. Między innymi w Katyniu. Projekt tego wyjazdu pojawił się na przełomie 2005 i 2006 roku ze strony ówczesnych władz miasta Częstochowa. Wyjazd miał być latem 2006 roku i był zorganizowany dla środowiska patriotycznego miasta. Przygotowania trwały kilka miesięcy. Chodziło bowiem o załatwienie wiz, noclegów, transportu i innych koniecznych do wyjazdu formalności. Jako że moja mama była już prezesem Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie, wiadomo było, że pojedzie. Ja z kolei trafiłam pracę w ogrodnictwie i stopniowo zarabiałam sobie też pieniądze na wyjazd do Katynia. W planie wyjazdu był tranzyt przez Białoruś ze zwiedzaniem zamku Mir, Smoleńsk, Gniezdowo, Katyń, Twer, Ostaszków, Miednoje, Wielkie Łuki i Witebsk. Podczas wyjazdu moją szczególną opieką otoczony był sztandar Stowarzyszenia Rodzina Katyńska w Częstochowie. W Katyniu w Miednoje przewidywano bowiem msze święte dla nas. Żeby było jasno, jechał z nami wtedy też ksiądz. I podczas tych mszy świętych osoby chętne stworzyły poczet sztandarowy. I najczęściej były to osoby związane z oficerami pomordowanymi w tym miejscu. Nie obyło się oczywiście bez trudnych sytuacji w czasie wyjazdu. Na pierwszym noclegu w Smoleńsku z autokaru ukradziono nam dwie tablice rejestracyjne i pocięto nam jedno koło w autokarze. W Smoleńsku autokar stał na parkingu strzeżonym i w sumie dobrze. Kierowcy rano przyprowadzili go pod autokar i pod hotel i sami poszli po rzeczy. Nie wrócili z bagażami, tak zwani nieznani sprawcy pocięli nam kolejne dwa koła. Oczywiście w obu przypadkach skończyło się na zgłoszeniu do odpowiednich służb, ale sprawców nie znaleziono nigdy. Za to my mieliśmy czas na zwiedzanie obu miast. W Smoleńsku byliśmy w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Wówczas proboszczem był ojciec Ptolomeusz, franciszkanin. Myślę, że są osoby, które kojarzą go z mszy świętej w Katyniu z 10 kwietnia 2010 roku.
Ze Smoleńska pojechaliśmy do Gniezdowa, a stamtąd do Katynia. Tam została odprawiona msza święta. Ja i koleżanka, też harcerka jak ja, odpowiadałyśmy za liturgię słowa. Po mszy świętej podszedł do nas jeden z uczestników i powiedział nam, że jest instruktorem harcerskim. Nie miałyśmy cienia wątpliwości, od razu poprosiłyśmy go, aby przyjął od nas odnowienie przyrzeczeń harcerskich przy tabliczkach naszych pradziadków. Pan zgodził się, nie było problemu. Powiedział, że jest dumny z tego, że go o to prosimy akurat w tym miejscu. Każda znalazła tabliczkę dla swojego pradziadka w Katyniu. Jedna drugiej przytrzymała sztandar rodziny katyńskiej w Częstochowie. I tam w Katyniu każda powtórzyła słowa przyrzeczenia harcerskiego. Powiem wam, że nigdy wcześniej i nigdy później tak w okolicach Krzyża Harcerskiego miejsce mnie nie bolało jak tam. Miałam wrażenie, że ktoś włożył mi w miejsce krzyża rozpalone żelazo i tak po prostu nim mi w sercu kręci. W Twerze udało się nam odnaleźć katownię NKWD, w której zostali pomordowani oficerowie więzieni w Ostaszkowie, a są obecnie pochowani w Miednoje. Mama zapomniała, że jesteśmy na terenie Rosji. A że znała język ze szkoły, mama należała do pokolenia osób uczących się rosyjskiego w szkole, zapytała w kantorze, jak do byłej siedziby NKWD dojść. Dopiero po reakcji kobiety, która zbladła i przerażona uciekła z kantoru na zaplecze, mama uświadomiła sobie, że jesteśmy w Rosji, to jest inne myślenie, nie powinna zadać tego pytania. Z Ostaszkowa zapamiętałam w sumie jednego z mieszkających tam mnichów w charakterystycznych rozwianych szatach z welonem na głowie. Miałam odruch uciekać, ale jakoś tak udało mi się pohamować. Stał on później bardzo dostojnie przy ostaszkowskim ikonostasie. Charakterystyczny, wyprostowany pan. A czy warto było jechać na ten wyjazd mimo trudności? Tak, warto było. Czy pojadę tam jeszcze kiedyś? Nie mam pojęcia, chciałabym. Ale ze względu na sytuację polityczną i moją zdrowotną może być ciężko.
Jeżeli ktoś ogląda film z osób, które były z nami na tym wyjeździe, to niech da znać w komentarzach, jak on zapamiętał ten wyjazd, jak wspomina, co zapamiętał. A wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Pa!